Już prawie, już prawie. I love Łeba.
Down, da, da, down, da, down. I'm hotter than fire, water can cool me down. Water can cool me down.
Hejka, witam Was na kanale Asia Life i zapraszam na kolejnego vloga z Łeby. Jest po jedenastej, e, idziemy właśnie, teraz idziemy chwilowo na wieżę widokową, a potem na wydmy. Mam dzisiaj te moje okulary i ten mój kombinezon, który już widzieliście, tą torbę z różnymi tam naszymi kurtkami, parasolkami i tak dalej. Idziemy teraz właśnie lasem. No i na pewno ponagrywam na wieży widokowej i na wydmach też zdjęcia będą ładne na Instagrama i tak dalej, więc e, też możecie się tego spodziewać. No, a więc my idziemy, a ja się za chwilę do Was odezwę. Plany się zmieniły i jednak płyniemy tak, tak. E, tam widać jezioro, jesteśmy, jeszcze nie wyruszyliśmy, e, ale płyniemy w stronę wydm i tak to byśmy musieli iść, iść piechotą sześć kilometrów, a tak to będziemy już dużo bliżej. No, a więc będziemy płynąć. My już jesteśmy po płynięciu statkiem, teraz idziemy przez las na te wydmy. Jednak nie byliśmy na tym widokowym, na tej wieży widokowej jednak nie byliśmy. Nie wiem, o wow, no fajne. Nie wiem, czy nam się uda. To jest dosyć daleko teraz już. No ale zobaczymy. W każdym razie teraz idziemy przez las na wydmy. To jest chyba dwa kilometry teraz już. Okej, ogólnie jesteśmy w Słowiańskim Parku Narodowym.
Okej, jesteśmy dalej w Słowińskim Parku Narodowym, tak na, tam na górze jest napis. E, jest mega pięknie. Tutaj jesteśmy już na piasku. Tutaj mam sobie buty, e, więc muszę je pilnować, ale tutaj e, jest takie, no jest pięknie. Tak stamtąd przyszliśmy. Tutaj jest regulamin, a tutaj jest właśnie ta cała mapka tego, tak jakby no, tych obszarów. Tutaj, tutaj dalej jest pięknie. Mapka. Tak, bo tutaj stąd do Łeby jest osiem i pół kilometra. Mhm.
Tutaj mam moje buty. Ale ogólnie jest bardzo, bardzo, bardzo ładna pogoda, więc super. Jest wręcz za gorąco.
Ale mi się wydaje, że my szliśmy więcej niż dwa kilometry. Ale okej. Wow, to jest pięknie.
Ale sobie spiąć koczka do góry. No, mogłam sobie, ale nie zdążyłam, bo rano było. Mało czasu miałam. Tak, za późno mnie obudzili.
Już prawie, już prawie. Dobra, już prawie, wow. Ja nie mogę. Sorry, że tak trzęsę, ale mega mi się zmęczyłam. Obszar ochrony ścisłej. No mega. Po raz pierwszy w życiu jestem w Łebie i na ruchomych piaskach, więc jest dla mnie wow, ale nie, nie spodziewałam się, że tutaj aż jest aż takie piękne. Dobra. Jakby było mniej ludzi, to byłoby całkiem super. Nie no, jest super. No, jest ślicznie. Nie, ale najładniej jest chyba tam. Tam zaraz będzie mnóstwo zdjęć. Mega jest super. Boże, jak się zmęczyłam. No dobra, e, teraz, no to co? Zdjęcia będą. Super, jak na pustyni. Super jest, genialnie. I love Łeba.
Genialnie. Polecam wam Łebę. Łeba, Łeba, Łeba. Pięknie, no zobaczcie, jak to jest ślicznie, ślicznie, ślicznie. O Boże, ale jakie zdjęcia tutaj mam. Instagram będzie po prostu przepełniony e, e, wydmami.
Okej, my teraz sobie tutaj rozłożyliśmy kocyk na plaży. Będziemy leżeć, odpoczywać, bo się mega zmęczyliśmy, um, strasznie długo szliśmy. A jest taki upał, jest mega, mega gorąco. My już wróciliśmy tam, szliśmy z jakiejś... No zrobiliśmy około dziesięć kilometrów, jestem mega zmęczona. Idziemy teraz na taką e, wieżę widokową. Już też moi rodzice się uparli, już jestem taka zmęczona, żebym najchętniej szła do domu. No tutaj e, jest ten, e, tutaj wypływał ten stateczek i wchodzimy. Okej, idziemy. To jest, ono jest bezpłatne, jak się pływało tym stateczkiem. No, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, idziemy tam. Wow, a co tutaj jest? Jest coś ciekawego, dobra. Idziemy dalej. Na górze wam ponagrywam. Już jesteśmy prawie na górze. Jak na razie wygląda to tak, pięknie. Mega, ale idziemy jeszcze wyżej.
Tu jest ślicznie.
Ślicznie.
No.
To jest mega, ale to może tutaj słabo widać. Słabo to widać, ale tutaj się tak może fajnie... Znaczy morze, jezioro. Tam gdzieś tutaj był ten statek i płynęliśmy, nie wiem w sumie w którą stronę, już nie pamiętam. Tak, tam w prawo, tak gdzieś tam. Tak, całkiem możliwe, gdzieś tam płynęliśmy, no. Tam są jakieś, nie wiem co to jest, ale może być całkiem spoko. Jakiś parking, no ale tam ślicznie, no, ślicznie, ślicznie.
My już jesteśmy i podliczyliśmy, że na piechotę, bo teraz tutaj do domu to jechaliśmy takim, e, jak to się nazywa, Melex, tak, to jest taki, no pokazywałam wam zresztą taki jakby samochodzik, taki jakby autobusik mały. E, to się nazywa Melex, no i podjechaliśmy tutaj parę kilometrów. Ale tak to podliczyliśmy, że na piechotę zrobiliśmy prawie dziesięć kilometrów, więc już po prostu mi nogi odpadają. Tak, a więc tutaj e, moment i idziemy na obiad. Idziemy na obiad, bo jeszcze nic nie jedliśmy tak obiadowo. Tutaj gdzieś niedaleko, bo już łazić daleko nie będziemy. No ale na szczęście busik nam, nas podwiózł pod sam e, domek, więc spoko. Teraz się czegoś napiję i będziemy szli. Okej, my jednak idziemy trochę później. Ja teraz e, stoję przed domem, znaczy no nie stoję, tylko idę. E, dokładnie idę na plac zabaw. Ojej, jaki śliczny kociak. Patrzcie, jaki piękny. Nie wiedziałam, że tutaj moją kotka. Piękny. Piękny jestem. Ojejku, jaki śliczny. Śliczny, śliczny. Nie widziałam go tutaj nigdy. Ale ma obroże, to jest tutaj. Słodziaczek. Mm, jaki słodziak. Słodziak, słodziak, słodziak. Niezła jest ta kula. W sumie nieźle pomyślane. Tu jest jeszcze taka opona. O, tutaj, no. A ta kula wygląda tak. Hejka, my już jesteśmy dawno po y, obiadu kolacji. Ja jadłam najpierw hot doga, ale że się nie najadłam, bo był za mały, to jadłam potem zupę pomidorową. A potem byłam z moją mamą w Biedronce. No i teraz siedzimy i myślę, że już e, więcej się dzisiaj nie zobaczymy. E, dzisiaj ogólnie było wydmy, a po wydmach już tak naprawdę nic, bo był bardzo długi spacer. E, no, ale jutro mam nadzieję, że będzie coś ciekawszego. Jutro szykujemy się iść na plażę, e, bo też ma być ciepło. No, nie tak ciepło jak dzisiaj, ale też ciepło, więc też pewnie na plaży coś tam ponagrywam. A ja już dzisiaj się z wami żegnam, ale vlog się jeszcze oczywiście nie kończy. Widzimy się jutro.
Gorąca kukurydza, orzeszki w karmelu.
No i leżymy sobie. Wszystko tutaj rozłożone. Tak. Pyk.
Mm. Leżak sobie wzięliśmy, taki na cały dzień. No i leżymy sobie. Jak dobrze, że tym razem pomyślałam o wzięciu poduszki. Tak od razu lepiej jest. Mm. Polecam.
Dajcie im brawa! To się nie ruszaj, dobra? Daj głos się malutko, ale zmień coś, coś innego, nie? Oh yeah. Przez twe oczy, twe oczy zielone. Poczekaj chwilę. Dajcie chwilę momencie, no. O, come on.
Tam po przejściu przez wielki labirynt, w którym po prostu sto razy się błąkałam, bo tam się wchodzi przez lustra, wyglądają jak ściany, w ogóle nie widać. A jestem w takich, e, to jest, nie wiem, zwierciadełko, jakoś to się tak nazywa. I <laughs> aha, jestem dobra. Jestem grubiutka. Tutaj. Tutaj. O co tu chodzi? Chyba że jestem wyższa jakby. E, nie wiem, ciężko mi się nagrywa. Tutaj chyba mam, nie wiem czemu mam włączoną... A, to jestem wysoka. No dobra, super. A tak, to było, to było na tych takich... E, na tej iluzji. A tutaj co widzisz? Nie wiem. A, w tą stronę, okej, w złą stronę kręciłam. Nie wiem, ja tu widzę księżniczkę. Dwie twarze czy wazon? A tutaj widzę dwie twarze, ale wazon też. Ale twarz kobiety czy saksofonista? Dobra, ja tutaj jeszcze trochę pokombinuję, a potem nie wiem, gdzie mam iść potem. A, może tutaj się gdzieś idzie. Aha, okej, nie, to jest kolejna kurtyna. I co tutaj jest? Nie wiem, dobra. A, sprawdź, czy nie jesteś daltonistą. Widzisz cyfry dwanaście, trzydzieści pięć, trzy, osiem, szesnaście i pięć. A to jest to kolejne lustro, w którym, przy którym jeszcze nie byłam. Tutaj jestem taka trochę grubsza, no dobra. A nie wiem, gdzie mam teraz iść chwilowo, ale dobra, zaraz coś wykombinujemy. A my idziemy teraz znowu na plażę, tym razem, żeby się tak przejść po brzegu. E, za mną jest kościół, e, który jest ogromniasty, chociaż jeszcze nieskończony. I on jest, jak widzicie, w takim tutaj kształcie ryby, ale on jeszcze tutaj jest nieskończony i w środku też, bo już w nim byłyśmy. No, ale z tego, co się, mi się wydaje, to miał być właśnie taki kształt ryby. E, no dobra, my idziemy, ja założyłam swój kapelusik, e, a tak to poza tym nic się nie zmieniło. Tutaj mam tą torbę, mega, jest naprawdę super. Jak jedziecie nad morze, to polecam, polecam wam w Julii kupić za piętnaście złotych normalnie identyczną torbę. Widzieliśmy tutaj Któregoś dnia, jak przechodziliśmy po tych tam wszystkich sklepikach z pamiątkami i tak dalej, to widzieliśmy taką samą torbę za czterdzieści złotych, którą my kupiliśmy za piętnaście. No a więc nieźle. A my teraz idziemy dalej. Jesteśmy już na plaży i spacerujemy tutaj sobie. Tak wygląda to. Charakterystyczny domek jest tam. O, nie wiem, czy go widzicie. O, tutaj. Kochani, dodawajcie na Instagrama zdjęcia, jak wy spędzacie wakacje, jak wy się bawicie, jakieś różne wasze zdjęcia z wakacji z hashtagiem asia life. Ja postaram się każdy zobaczyć i polubić. Okej, my już jesteśmy, wyruszyliśmy około przed dziewiętnastą, no tak około dziewiętnastej, a wróciliśmy, to była prawie dwudziesta pierwsza, teraz już jesteśmy po kolacji. Um, I myślę, że chyba będę zakończać tego vloga powoli.
Zmieniłam sobie etui na ten takie niebieskie, tutaj wam ciężko jest mi wam pokazać. Pasuje mi teraz do warkoczyka.
Jeszcze zanim zakończę vloga, to pokażę Wam, co kupiłam. Um, dzisiaj takie, taki słoiczek zielony z taką słomką i do tego można było dokupić e, taką drugą nakrętkę ze słomką, żeby sobie tak wymieniać, i my dokupiliśmy. No i sam ten słoiczek kosztował czternaście złotych. No a więc jest tutaj ma taki napis e, Country Style.
No, tak wygląda, bardzo mi się podoba. A kolejna rzecz, która została dzisiaj zakupiona, to taki magnes. Ja kolekcjonuję magnesy z różnych miejsc, więc jest taki z napisem I love Łeba. E, tutaj są właśnie takie te widoki główne, tutaj wydma na dole, tutaj jest ta plaża, na którą chodzimy. E, taki ładny widok i port, więc naprawdę bardzo ładny. I on kosztował sześć złotych. No i to już wszystko z tego jakże ogromnego haula zakupowego.